Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych strzelców na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla Was, drogie strzelce, przygotowałam The Light Seers Tarot. Zaraz zobaczymy, co pokażę dla Was. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by Wasze wyższe ja również prowadziły Was, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Ok, kochani, zajrzyjcie sobie do opisu filmu, znajdziecie tam informacje na temat czytań indywidualnych, ale też y, różne pomocne linki. Ok, no dobra. Strzelce kochane, co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Strzelce, marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co dla strzelców na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Główna energia, siedem mieczy. W przeszłości czwórka kielichów, w przyszłości dziesiątka denarów. Co będzie Wam pomagać? Rycerz mieczy. Co może przeszkadzać? Rycerz kielichów. I rezultat albo rada, czwórka buław. Okej, no dobra. A z przełożenia trójka buław. Piękne karty tak naprawdę. I z przełożenia macie, kochani, trójkę buław. Jest to karta, która wskazuje na to, żeby przyglądać się efektom waszych wizualizacji, waszych planów, żeby patrzeć na to, co do tej pory zrobiliście i oczekiwać jak najlepszych rezultatów. Czyli, że będzie ten prawdziwy feedback. Tak jak tutaj ta surferka czeka, aż przypłynie taka fala, na której ona by chciała właśnie <laughs> popłynąć, tak samo wy oczekujcie też dobrych rozwiązań, dobrych rezultatów i tego wszystkiego, co dla Was najlepsze, jeśli chodzi o wcześniejsze Wasze plany, działania i tak dalej. Jest to też karta, która mówi o tym, że pewne rzeczy trzeba też dopilnować, dopieścić, że tutaj trzeba też zadziałać z taką troską o to, co chcemy, by się w naszym życiu namnażało. Prawda? Więc tu y, myślę, że dobrą rzeczą będzie trzymanie ręki na pulsie w tym miesiącu y, tych spraw, które Was interesują, tych spraw, które są jakieś takie no, najważniejsze. Główną energią pokazuje się siódemka mieczy i myślę, że jest to taka wskazówka, że dobrze by było w tym miesiącu zachować swoje plany dla siebie. Minimalnie na ten temat mówić gdzieś w otoczeniu. Działać po swojemu, po cichu, w mądry sposób. Tak, żeby inni tak jakby nie wrzucali do twojego, do twojej energetyki swoich myślokształtów, swoich jakichś spostrzeżeń i przekonań na temat tego, co ty robisz, drogi strzelcu. Więc jak masz jakieś plany, jakieś marzenia, coś chcesz zrealizować, to dopóki nie będzie już z tego coś, to trzymaj to dla siebie. I, yy, i działaj, ale właśnie w ukryciu. Czwórka mieczy, czwórka, czwórka kielichów w karcie przeszłości mówi o tym, że w ostatnim czasie mogło być trochę takich yy, sytuacji, w których y, mogło, mogła pojawić się jakaś taka melancholia w twoim życiu, y, jakieś takie rozleniwienie i tutaj myślę, że możecie już czuć taką potrzebę, żeby, żeby z tego wyjść, zwłaszcza że mogą pojawiać się jakieś, y, jakieś możliwości, jakieś nowe możliwości, y, które y, dobrze by było właśnie, żeby ich nie przegapić. Tak jak ta dziewczyna tutaj, ona patrzy się gdzieś tam w drugą stronę, jest jakaś taka znudzona i nie widzi, że ktoś jej podaje jakąś szansę, prawda? Więc tu warto by było ocknąć się w tym miesiącu i zacząć działać, ale, ale tak jak mówiłam, robić to po cichu, po swojemu, w mądry sposób, ale też z taką otwartością na to, co chcecie uzyskać. W karcie przyszłości jest dziesięć denarów, więc bardzo dobra karta mówiąca o tym, że te wasze wysiłki się opłacą, że zwłaszcza opłacą w sensie finansowym, bo dziesięć denarów jest kartą związaną właśnie z dostatkiem, prawda, ze stabilnością, więc to, to, to jest, to jest energia takiego no, dobrego wynagrodzenia też, więc może odpowiednie działanie też może przyczynić się do tego, że jakieś takie nagrody od losu dostaniecie właśnie w postaci dostatku finansowego. Ale też to oznacza pomoc w grupie, w której jesteście, czyli albo w rodzinie, bo to jest dziesiątka denarów, to może być rodzina, czyli nadnaturalne takie skupisko ludzi, lub sztuczne skupiska, czyli firmy, wasza praca i tak dalej. To też może być z tym związane. Ale ja przyznam się szczerze, że bardziej to czuję, tę kartę, że w tym miesiącu możecie właśnie liczyć na jakieś takie sukcesy finansowe, na jakieś możliwości takiego poczucia pełnego dostatku. Więc bardziej w ten sposób to widzę. Czego nie robić? Mamy tutaj, kochani, rycerza mieczy na tej pozycji. Jak wiadomo, rycerz mieczy jest taki właśnie zero-jedynkowy i czasami potrafi być zbyt taki, no, yy, yy, zbyt szybko działająco, tak bym powiedziała, że taki biegnie, to, tak jak tutaj mamy na karcie, on biegnie, żeby szybko wskoczyć na ten motor. Ale tu ta karta mówi, mówi nam o tym, co robić. Więc dobrze by było, żebyście nie marnowali czasu, że jeżeli jakaś sprawa, jakaś sytuacja, czy to zawodowa, czy jakaś w relacjach, czy cokolwiek, będziecie wiedzieć, że jest to właśnie to, że naprawdę tego chcecie, to wtedy nie wolno marnować czasu. Tutaj trzeba, trzeba działać z taką pełną determinacją, prawda? Yy, trzeba skupić się właśnie na swoich ambicjach, na osiągnięciu sukcesu i działać. To jest taka rada płynąca z rycerza mieczy. Oczywiście też rycerz mieczy może oznaczać jakąś taką osobę, która w waszym życiu w tym miesiącu się pokaże i która może być takim waszym właśnie przewoźnikiem, kimś takim, kto będzie was mobilizował, determinował, jakoś tak dyscyplinował do tego, żebyście zadziałali, żebyście ruszyli do przodu. Więc też dla niektórych to może być taka opcja. I teraz, co wam może y, przeszkadzać? Tu mamy y, wspaniałego rycerza y, buławowego tym razem. Tu <laughs> na, mamy na dwóch rycerzy y, y, pokazane. I rycerz, y, rycerz buław tutaj pokazuje się w tak zwanym negatywie. Więc y, czasami mówi się w tej karcie, że człowiek sam, y, znaczy jeśli chodzi o negatywną stronę rycerza buław, że, o, że człowiek sam może sabotować y, swoje możliwości, czyli y, no, y, niepotrzebnie działać y, w jakimś kierunku albo zaniechać działania, opóźniać wszystko. Y, I potrafi być czasami rycerz buław w negatywie potrafi być arogancki, potrafi być nieprzyjemny, potrafi też być pogubiony, bo nie potrafi tak jakby odnaleźć swojej energii. Więc tutaj na to trzeba uważać. No i taka druga rzecz to jest słomiany ogień u rycerza buławowego. Rycerz buławowy, jak traci ten, ten swój ogień, to staje się takim trochę rycerzem, który po prostu marnuje tą swoją energię. Więc tutaj na to bardzo trzeba uważać, żeby tak nie było i żeby cele, do których dążycie, żeby były jasno obrane i żeby nie zniechęcać się, gdy na przykład coś się nie dzieje zbyt szybko, prawda? Więc, ale myślę, że tutaj dosyć szybko się sprawy powinny w tym miesiącu u Was dziać. Nie sabotujcie siebie. Tutaj trzeba w siebie wierzyć i pomimo wszystko, nawet jeśli trzeba by to robić w ukryciu, na przykład może być też tak, że ktoś, i który jakiś strzelec będzie chciał zmienić pracę w tym miesiącu, więc też tutaj ważne, żeby od razu nie mówił wszystkim dookoła, że zmienia pracę, dopóki nie ma tej pracy, <laughs> prawda? Dopóki nie ma jeszcze czegoś przyklepanego. Więc też na to y, warto zwrócić uwagę. Tak samo jeśli chodzi o relacje jakieś. Też tutaj trzeba trzymać dla siebie. Rezultat rada bardzo piękny. Czwórka buław. Czwórka buław daje Wam y, szansę na taki szczęśliwy czas, y, na świętowanie, na cieszenie się życiem. Y, jest to też energia dobrobytu i sukcesów, też takich właśnie, takiego poczucia, że się udało, że dałam radę, dałem radę, prawda? Jest to też karta dla niektórych wyrwania się z jakiejś sytuacji, w której czuły się gdzieś tam uwięzione. Tu mamy czwórkę kielichów, a tu mamy czwórkę buław. Też w czwórce buław jest to taka energia poczucia stabilności, że nareszcie na przykład um, mogę robić co chcę, że sytuacja, finanse pozwalają mi na to. Więc y, dla niektórych to też może być y, taka sytuacja. Ale też jest to karta, która mówi o rzeczach, które dookoła się dzieją, które są takie stabilizujące dla spraw domu. Czwórka buław, cztery ściany, cztery te buławy, które tworzą przestrzeń domu. Więc to jest taka radość w domu, stabilizacja. Ludzie potrafią cieszyć się z tego, z kim współpracują na dany moment, czy też jeśli chodzi o domowe rzeczy, to to wszystko się układa dobrze. Ale też mimo wszystko jest takie poczucie lekkości, wolności, poczucie takiego szczęścia, takiego cieszenia się życiem. I myślę, że do takiej, do takiej właśnie opcji będziecie w tym miesiącu dążyć i to Wam się zrealizuje, bo to jest naturalna, bardzo pięknie się tutaj pokazało, z przełożenia mamy trójkę buław, a tu w rezultacie mamy czwórkę buław, czyli to przechodzi w kolejny stopień. Czyli jest, wart, jest na co czekać i warto na to czekać, co się będzie działo. Też warto jest wszystkiego dopilnować. I tak jak mówiłam, dobrze jest to zrobić po cichu, na spokojnie, Bez jakiegoś większego rozgłosu, ale skutecznie, dążąc do celu. Z tego przychodzi dobrobyt, z tego przychodzą pieniądze, z tego przychodzi też wspólnota, prawda? Także otwierajcie się na to, wyjdźcie, zwłaszcza to jest dla tych strzelców, które ostatnio mogły mieć taki troszeczkę, jak ja to mówię, zapatrzeńczyk <laughs> i właśnie po to, żeby ruszyć do przodu. Ważną też rzeczą jest, żebyście miały wiarę w to, co robicie, żeby, żeby ta wasza wizja tutaj mogła się spełnić, żebyście się nie poddawały, drogie strzelce, w połowie drogi. No dobrze, zobaczmy, co macie jeszcze tutaj stali Potęga Myśli Louise Hay. To jest takie motto na ten miesiąc, wróżba też, ale też afirmacja, z którą warto w tym miesiącu popracować, zastanowić się, jak to jest w moim życiu, jeśli chodzi o, o tę sprawę. Co dla naszych kochanych strzelców? Otwieram się na nowe źródła darów. Otrzymuję dobro zarówno z oczekiwanych, jak i nieoczekiwanych źródeł. Ta, nie istnieją dla mnie żadne granice. W nieograniczony sposób korzystam z niezliczonej liczby źródeł. Bogactwo darów, które otrzymuję, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. To jest właśnie to. To jest bogactwo darów, które otrzymujesz. dziesięć denarów, dziesięć darów. To jest, to jest prawdziwy taki uśmiech losu. Nie ma już wyższej energii, nie ma już jedenastki denarów. To jest najwyższa energia, więc y, skupiajcie się na tym, ślijcie te swoje wizualizacje, wypatrujcie y, tego spełnienia, wypatrujcie tych darów, które wszechświat dla was ma. I miejcie świadomość, że jesteście właśnie nieograniczeni, że ograniczenia są tylko w waszej głowie, jakiekolwiek. Także y, nie popadajcie w jakieś y, tutaj indolencje, tylko otwierajcie się na nowe możliwości, otwierajcie się na bogactwo darów, które do was będą przychodzić. I praca z afirmacją. Otwieram się na nowe źródła darów. To jest afirmacja dla was na marzec, drogie strzelce. Kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Życzę wam wspaniałego miesiąca, wspaniałego marca. Życzę wam spełnienia marzeń i dużo, dużo zdrowia. Trzymajcie się ciepło, kochane strzelce, i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!